Niezwykłą pierzyną.
Round the shoulders with this.
Został specjalnie zaprojektowany do ratowania rozbitków i ma chronić ludzki organizm przed uszkodzeniem przez niską temperaturę otoczenia.
All the way round. There we are. We'll keep that on you. Right, now I'm going to strap your legs together.
Nie jest wypełniony ani puchem, ani pianką, ale tysiącami pomarszczonych pasków metalizowanego plastiku.
Right, down we go.
Najpierw trzeba wziąć folię PCW i dużo drutu z czystego aluminium. W czasie produkcji rozgrzać drut tak, by zaczął się topić. Wystarczy połączyć płynne aluminium z folią, by uzyskać kanapkę wspaniale odbijającą cieplne promieniowanie. Z pomiędzy dwóch złożonych elementów trzeba jeszcze wypompować powietrze, ponownie rozgrzać aluminium i zmienić je w niewidzialną mgiełkę. Jeśli teraz pary aluminium zderzą się z chłodnym plastikiem, to ulegną kondensacji na jego powierzchni i połączą się w metalizowaną folię. Arkusze tej folii są strzępione i marszczone, by tym sprytnym sposobem uwięzić w pułapce pomiędzy warstwami bąbelki powietrza. W ten sposób materiał będzie jeszcze lepszym izolatorem, nawet gdy ulegnie spłaszczeniu. Wymyślono go jako idealny izolator termiczny. Jest lekki i tak przyjemny w dotyku, że niektórzy uszyli sobie z niego kurtki.
Let's fasten this Round we go.
Wchodzi do wyposażenia drużyn ratowniczych działających w chłodnym klimacie.
And this one. And we'll soon have you lifted away.
Lekki jak puch i ciepły jak puch, ma nad nim dużą przewagę.
1, 2, off we go.
Zajmuje mniejszą objętość i, co najważniejsze, nie boi się wody.
All right, round your head you go. Nice and tight.
Gdy suchy kolega wędruje ku górze, na dole zmoczony wędrowiec powoli powraca do równowagi termicznej. Ciepło wypromieniowane przez zawinięte w koc ciało odbija się od materiału i ani jedna kaloria nie umyka na zewnątrz. Wewnątrz worka wzrasta temperatura, a organizm powoli wychodzi ze stresu spowodowanego zimnem. Bez grzania i nacierania. Wystarczyła sprytna izolacja.
Mamy kolego Fiszka człowieka Yeti, tak?
Bardzo ciepłe, prosto z Antarktydy. A przy okazji muszę powiedzieć, że lekkie. Otóż, proszę pana, ja postanowiłem stworzyć sobie własny mikroklimat. Tu mam jeszcze budki, które się zakłada do spania.
To jest dla indywidualistów raczej.
To jest dla indywidualistów. Cały strój został wypróbowany w warunkach antarktycznych, gdzie temperatury spadają grubo poniżej zera, nawet do minus 70 stopni. W związku z tym, żeby utrzymać Daną nam przez naturę ciepłotę ciała, to znaczy około 37 stopni, trzeba się po prostu izolować, ciepło ubrać po to, żeby zachować warstewkę ciepłego powietrza, którą wytwarza mój organizm poprzez przemianę materii tuż przy sobie, prawda?
Ciepło ubrać.
Tak. Oczywiście nakładając na siebie dodatkowe warstwy odzieży albo zdejmując te warstwy odzieży, mogę sobie ten mikroklimat we wnętrzu regulować. Jest to zrobione z prawdziwego gęsiego polskiego puchu, pokryte ortalionem.
No przyznać,
Właściciele mawiają, że można w tym spać przy mrozie minus 30 stopni Celsjusza.
trzeba, że też pomysł nie nowy, a poza tym raczej dla tych, którzy lubią przebywać na świeżym powietrzu, a człowiek cywilizowany w naszym klimacie raczej spędza 80% swego czasu nie na dworze, a w pomieszczeniu. I właśnie gra w kalorie polega tutaj raczej na grze w ciepło dostarczane do grzejników centralnego ogrzewania. A żeby ta gra była rozsądna, żeby ta gra dawała nam wymierne korzyści, musi to być ciepło dostarczane w odpowiednich porcjach, w odpowiednim czasie i w zależności od tego, jaka temperatura panuje na zewnątrz. I takie systemy istnieją. Grzeją również w Warszawie. Oto zawór. Zawór ciepłej wody, zawór instalacji centralnego ogrzewania, sterowany siłownikiem mechanicznym, po prostu zakręca silnik lub odkręca. Czujnik temperatury zewnętrznej na zewnątrz budynku oraz czujnik temperatury w sieci, wewnątrz rur centralnego ogrzewania w budynku. I oczywiście mądra elektronika, skrzyneczka, która <clears throat> pozwala nam zaprogramować ciepło w naszym mieszkaniu. Oczywiście oprócz parametrów takich jak temperatura pożądana w pomieszczeniach, trzeba zaprogramować jeszcze dwa inne parametry zależne od tego, w jakiej sieci to ciepło płynie, czyli od przekroju rur, wielkości wymienników ciepła itd., itd. Ale istota pomysłu polega na tym, że mamy tu programator z dniami tygodnia, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek i tak dalej. I na każdy z tych dzień tygodnia możemy zaprogramować według zegara, czy ciepło ma płynąć przez kaloryfery, czy nie. Po prostu, jeżeli sobie ustawimy konkretny dzień i konkretną godzinę, niech to będzie godzina 14, prawda? Wciskamy w tym momencie styczniki i od 14 do godziny 20 będzie nam grzało, potem możemy sobie zrobić chwilę przerwy i dopiero o godzinie 6 ciepło się włączy ponownie, prawda?
I na tym polega cała sztuka gry w kalorie, aby jak najmniejszą ilością ciepła uzyskać jak największy efekt. Z pomiarów przeprowadzonych w budynku wynika wyraźnie, że to działa. Ten żółta, jaśniejsza linia to temperatura na zewnątrz. Widać wyraźnie, że gdy było cieplej, kaloryfery przestawały grzać tak intensywnie. Grzały mniej, a zwykle mamy tak, że grzeją normalnie. Gdy jest gorąco, grzeją tak samo jak jest zimno. Cała sztuka to regulacja.
Góry węgla. Ciepło w tabletkach, a dokładnie miliony czarnych grudek, które spalając się wydzielają potrzebne gigakalorie. Chemicy nazywają to reakcją egzotermiczną, energetycy bardziej prozaicznie, spalaniem. W gruncie rzeczy chodzi o jedno. Od 200 z górą lat węgiel oddaje ciepło w piecach elektrowni. I o dziwo, technologia nie uległa wielkim przeobrażeniem. Cały czas na dziesiątkach zegarów kontrolować należy temperaturę, wsad do pieca i przepływ powietrza. Dodając tlenu przyspiesza się spalanie. Więcej ciepła, ale i więcej paliwa. Zadanie jest z pozoru banalne, palenie w piecu, ale wymaga 24-godzinnego nadzoru. W żadnym palenisku ogień nie może przygasnąć nawet na chwilę. Wskazania przyrządów są pewną pomocą, ale wiedzieć, jak palić w energetycznym kotle, to sztuka. Całe lata praktyki i gruntowna znajomość urządzeń. Czasy się zmieniają. Ten młody człowiek, jak przystało na współczesne tempo, ma na swojej głowie nie kilka, a kilkadziesiąt kotłów. I to w różnych miejscach. Od niego zależy wysokość rachunku za paliwo, bowiem on czuwa nad sprawnością energetycznych kotłów, a przy tym czas liczy się dla niego nade wszystko. Potrzebuje jedynie stałego przeglądu sytuacji i to jest właśnie to. W czasie, gdy zmierza na miejsce akcji, aparat w jego ręku automatycznie i samoczynnie dokonuje kalibracji. Gdy jest gotów, wystarczy wybrać paliwo, tym razem olej opałowy. I do ognia. Niezwykła strzelba rozpoczyna analizę gazów we wnętrzu kotła. Na jej końcu znajduje się termopara mierząca temperaturę, która przetwarzając ją w sygnał elektryczny wysyła dane do rękojeści. Równocześnie do wnętrza rury zassany zostaje dym z paleniska. Przechodzi on przez filtr, a następnie pompowany jest do czujnika tlenu. To serce całego urządzenia. Właśnie tu następuje analiza gazu i pomiar zawartości tlenu.
Reszta to mądra elektronika. Mikroprocesor dokonuje korekty pomiarów, zmniejszając błąd do minimum. Znając temperaturę, oblicza stratę ciepła. Z zawartości tlenu kalkuluje skład mieszanki paliwa i powietrza, a mając wpisany do pamięci odpowiedni wzór, z łatwością określa sprawność procesu. I w końcu, poprzez wmontowany wyświetlacz, informuje operatora o wszystkim, o czym wiedzieć powinien. Problem to niespalone